Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Ieshaiahu, Księga Izajasza, rozdział trzydziesty piąty, jeden. Ucieszy się pustynia i ziemia spiekła, a rozraduje się step i zakwitnie niby narcyz. Dwa. Rozkwitnie się bujnie i rozraduje, rozraduje i zaśpiewa. Wspaniałość Libanu dana jej, świetność Karmelu i Szaronu. Ujrzą one chwałę Jahwe, majestat Elohim naszego. Trzy. Pokrzepiajcie ręce omdlałe, a kolana drżące wzmacniajcie. Cztery. Rzeczcie do strożownych w sercu, nabierzcie otuchy, nie bójcie się, oto Elohim wasz. Pomsta nadejdzie, odwet Elohim. Przyjdzie On i ocali was. Trzy. Wtedy się rozerwą oczy ślepych, a uszy głuchych się otworzą. Sześć. Wtedy poskoczy jako jeleń chromy i zaśpiewa język niemych, bo wytrysną na pustyni wody, a potoki na stepie. Siedem. I obróci się miraż w jezioro, a ziemia spragniona w źródła wód. W siedlisku szukali, w legowisku ich będzie miejsce dla trzciny i sitowia. Osiem. I będzie tam gościniec i droga, a drogą świętą nazywaną będzie. Nie przejdzie po niej nieczysty, bo tylko dla nich ona. Ktokolwiek drogą tą pójdzie, nawet nieświadomi nie zabłądzą. Dziewięć. Nie będzie tam lwa, a drapieżny zwierz nie postanie na niej. Napotkanym tam nie będzie i przejdą po niej wybawieni. Dziesięć. Tak wyswobodzeni Jahwe powrócą i przybędą na Syjon ze śpiewem, a wieczna radość nad głową ich. Pociechy i radości dostąpią i ulecą żałość i strapienie.
Rozdział trzydziesty szósty, jeden. I stało się czternastego roku króla Hiskii, że wyruszył Sancheryb, król Aszuru, przeciw wszystkim miastom Jehudy warownym i zdobył je. Dwa. I wyprawił król Aszuru Rabszakę z Lachisz do Jeruzalem na króla Hiskiję z wojskiem potężnym i stanął u wodociągu górnego stawu przy drodze pola foluszników. Trzy. I wyszedł doń Eliakim, syn Hilkii, przełożony domu, a Szebna, pisarz, i Joach, syn Asafa, dziejopis. Cztery. I rzekł do nich Rabszakech: powiedzcie też Hiskijaszowi, tak rzecze król wielki, król Aszuru, cóż to za ufność, którą okazujesz? Pięć. Mniemam, że tylko słowa puste, zamysły i męstwo wojenne. Ale teraz w kogoż dufasz, że powstajesz przeciwko mnie? Sześć. Oto polegasz na owej lasce trzcinowej nadłamanej, na Micraimie, która, gdy się oprze kto o nią, wnika w dłoń jego i przekłuwa ją. Takim faraon, król Micraimu dla wszystkich, którzy polegają na nim. Siedem. A jeżeli powiesz mi, na Jahwe, Elohim naszym polegamy, czyż to nie ten sam, którego wyżyny i ołtarze Hiskijahu zniósł, mówiąc do Jehudy i do Jeruzalem, przed ołtarzem tym korzyć się będziecie? Osiem. A teraz chciej współzawodniczyć z panem moim, z królem Aszur, a dam ci dwa tysiące koni, czy też w stanie będziesz wsadzić jeźdźców na nie? Dziewięć. I jakże chcesz odprawić namiestnika jednego ze sług pana mojego najniższych i polegać na Micraimie dla wozów i jezdnych? Dziesięć. A zresztą, czyżem bez Jahwe wyruszył przeciw ziemi tej, aby ją zburzyć? Jahwe rzekł do mnie, wyruszysz przeciw ziemi tej i zburzysz ją.
jedenaście. Wtedy rzekł Eliakim i Szebna i Joach do Rabszaki rozmawiać chciej ze sługami twymi po aramejsku, bo my rozumiemy, a nie rozmawiaj z nami po judzku przed ludem tym znajdującym się na murze. dwanaście. I rzekł Rabszakech, czy to do pana twego albo do ciebie wysłał mnie pan mój, abym powiedział słowa te? Czyż nie raczej do ludzi, co siedzą na murze, aby żywili się kałem, a pili mocz swój wraz z wami? trzynaście. I stanął Rabszakech i zawołał głosem doniosłym po judzku i rzekł: słuchajcie słów króla wielkiego, króla Aszuru. czternaście. Tak rzecze król, niechaj nie zwodzi was Hiskijahu, bo nie zdoła ocalić was. piętnaście. I niech nie czyni wam Hiskijahu nadziei w Jahwe, mówiąc: ocalić, ocali was Jahwe, nie będzie oddanem to miasto w rękę króla Aszuru. szesnaście. Nie słuchajcie Hiskii, bo tak rzecze król Aszuru: popróbujcie u mnie szczęścia i wyjdźcie do mnie, a pożywiajcie każdy z winnicy swojej i każdy z figowego drzewa swojego, a pijcie każdy wodę z winnicy swej. siedemnaście. Aż wyjdę i zabiorę was do ziemi podobnej do ziemi waszej, do ziemi zboża i moszczu, do ziemi chleba i winnic. osiemnaście. Aby was nie zwodził Hiskijahu, mówiąc: Jahwe ocali nas, alboż ocalili bogowie ludów każde ziemię swoje z ręki króla Aszur? dziewiętnaście. Gdzież byli bogowie Hamatu i Arpadu? Gdzie bogowie Sefarwaim? I czyż ocalili Szomron z ręki mojej? dwadzieścia. Któreż to ze wszystkich bóstw tych ziem ocaliły kraj, kraj swój z ręki mojej, żeby ocalić miał Jahwe Jeruzalem z ręki mojej? dwadzieścia jeden. Oni wszakże milczeli i nie odpowiedzieli mu słowa, bo rozkaz był króla taki: nie odpowiadajcie mu.
dwadzieścia dwa. I przyszedł Eliakim, syn Hilkiji, przełożony domu, i Szebana pisarz, i Joach, syn Asafa, dziejopis do Hiskiji z rozdartemi szaty, i powtórzyli mu słowa Rabszki.